Na przykład.
Siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Brawl Stars, będziemy też z Minecrafta i zachęcam was do subskrybowania i... Czemu nie grasz?
Bo mnie wywaliło z gry.
Ach, wywa wywaliło kolegę z gry.
No.
No i zaraz, no i będziemy grać. Dawaj, ready, gotowy.
Kto nie subskrybuje, ten na Putina głosuje, szmaty. Proszę subskrybować, bo wypierdolę wam mordy. Ha.
No. Dobra, my zaczynamy.
Zaczynamy grę. Ciekawe, co nubkom będzie do śmiechu. Czy będzie nubkom do śmiechu. Jak się posikają, to mamusia będzie sprzątać. Na ulta mam wszystkich.
Jak coś to yy, mojemu koledze gra pospanowało mu konto po ten. Yy, bo usunął niechcący Brawl Stars i ma nowe.
No. Dlatego macie przerąbane. Macie subskrybować i tyle.
To przez i załatwiłem, jak coś to... Teraz poczekaj, ja tej nic na razie nie.
Ojej, mam, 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 mam go, mam go.
Ona ma ulta.
Mam go na ulta.
Kurde, spierniczam.
Kurde, ja też spierdzielam. Musimy się H P naładować. O, o, o.
Dobrze, to jechałem, to jechałem... Zapomniałem, jak to postać się nazywa.
Zarąbiście, zarąbiście.
To będzie jakiś taki nie za długi odcinek, bo to na pierwszy. Mamy wielkie starcie, robimy ich antek.
No, robimy.
Jak coś, to ja się nazywam Alex.
E, proszę nie pokazywać mordy. O, pokazuje się mordy na YouTubie, jak ma się powyżej stu tysięcy subskrypcji. O, ale atakują, atakują, atakują. I po was, na ulta, na ulta, na ulta, na ulta.
Ulta to jechałem jedną. Dobrze, to jechaliśmy.
O.
Wygraliśmy, widzowie.
Widzowie, proszę się tu postarać, choć i tak wasze staranie na
A, i nie będziemy mówić, ile mamy lat, jak coś. Kończymy odcinek. Nara.